Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj weekend zaczynamy, dzisiaj piątek. Dzień, kiedy jest droga krzyżowa, kiedy zaczynamy weekend, kolejny weekend Wielkiego Postu. Dzisiaj też mija, jest dokładnie 9 lat mija od momentu, kiedy umarł ksiądz Jan Kaczkowski. Myślę, że to jest znany Wam kapłan. Bardzo często jego cytaty zamieszczam na Instagramie i na Facebooku. Dzisiaj właśnie zamieściłam jeden z jego najbardziej znanych, moich ulubionych. Nie bójcie się, życie jest nieprzewidywalne. Za chwilę może zdarzyć się coś, co całkowicie rozwiąże Wasze problemy. W moim przypadku tak kiedyś było, że w jeden dzień wszystkie moje problemy zniknęły i to rozwiązały się lepiej niż sądziłam, niż przypuszczałam. Mówię o tym z takim wzruszeniem nie tylko dlatego, że jestem za to wdzięczna, ale też dlatego, że chciałabym, żeby jeszcze raz coś takiego miało miejsce, żeby jeszcze raz stało się coś takiego, że za chwilę moje problemy się rozwiążą. Myślę, że każdy z Was, wiele z Was, które mnie oglądacie, to też byście na pewno chcieli, że po prostu chcielibyście doświadczyć tej pozytywnej nieprzewidywalności życia, że za chwilę zdarzy się coś, co rozwiąże wszystkie wasze, nasze problemy. No ale przechodząc do księdza Jana Kaczkowskiego, on zmarł na chwilę przed swoimi, na rok przed 40 urodzinami. Był to młody człowiek, ale bardzo doświadczony przez życie. On od urodzenia miał bardzo dużą wadę wzroku, miał też lewostronny niedowład. On się urodził jako wcześniak. Całe życie te fizyczne problemy ze zdrowiem fizycznym mu dokuczały. Miał też, z tego co wiem, raka wątroby, którego pokonał, natomiast nie pokonał już glejaka mózgu, ponieważ on na glejaka mózgu zmarł bardzo straszny, inwazyjny rak, którego bardzo szybko zabrał z tego świata do domu ojca. Natomiast on zostawił po sobie ogromny dorobek. Pisał książki, prowadził, był vlogerem. Zostawił też po sobie książki, to są zebrane w całości jego różne konferencje, kazania. Jest taka słynna książka Życie na pełnej petardzie, on właśnie o tym mówił często. Zresztą jeszcze tutaj chciałam też innego. On w ogóle założył też takie hospicjum w Pucku bodajże, albo w Sopocie, no gdzieś na wybrzeżu. Zrobił wiele, wiele dobrego. Do tej pory, mimo już prawie 10 lat upłynęło od jego śmierci, nadal jest uważany za jednego z najbardziej znanych, charyzmatycznych polskich księży. A każdy z tych księży z internetu, jak ja to nazywam, jest inny. On był wyjątkowy przez to, że sam bardzo cierpiał. To nie były jego kazania różne o chorobie, to nie były jakieś tam, że on sobie mówił, co on sobie tam wyobrażał na temat choroby. On to wszystko przeżywał właściwie od urodzenia. Już jako niemowlę doświadczał dzieciństwo, młodość, wiek dojrzały. Cały czas doświadczał tych różnych chorób, cierpień fizycznych.
I on doskonale wiedział, jak mało który kapłan, jak mało który w ogóle człowiek, co znaczy cierpienie takie fizyczne, ale też psychiczne, ponieważ słyszeliście pewnie o tym, że był też dręczony przez przełożonych, przez innego przełożonego, nazwiska już tu nie będę mówiła, możecie sobie znaleźć. Więc cierpienie było bardzo mu bliskie, a mimo to wierzył w to, że życie jest nieprzewidywalne, że za chwilę może zdarzyć się coś, co całkowicie rozwiąże wasze problemy. Mówił też moje dwa ulubione cytaty. Moc Chrystusa oznacza, że Bóg może wszystko. Po prostu wszystko. I ten. Tylko nie martw się przez cały dzień. Wyznacz sobie na to godzinę, a potem ciesz się życiem. Taki właśnie był ksiądz Jan Kaczkowski. Trochę mówię nieskładnie, trochę się rozkleiłam, ale tak bym chciała tej nieprzewidywalności życia doświadczyć. Szczególnie dziś mocno we mnie to jakoś uderzyło. I tego Wam życzę, żeby każdy z nas doświadczył tego czegoś pozytywnie nieprzewidywalnego, żeby zdarzył się taki dzień, w którym wszystkie nasze, wasze problemy się rozwiążą. Miejmy zawsze nadzieję na to i nadal się o to modlimy. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.